Klub Altom już od dziesięciu lat, dwa tysiące czternastego roku bieganiem wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Nie inaczej będzie w tym roku. Przez kilka lat biegaliśmy kółeczka wkoło jeziora Jelonek. Przez trzy lata biegliśmy z Gniezna do Warszawy. W tym roku ponownie w Gnieźnie, na plaży miejskiej, przy jeziorze Winiary. Będzie dużo atrakcji, dużo fantów do losowania, koło fortuny, medale, koszulki, pamiątki, upominki z firmy Altom, ciasto, herbata. Także zapraszamy wszystkich na plażę na godzinę dziesiątą, a o godzinie dwunastej wspólnie możemy morsować z gnieźnieńskimi morsami.
Lubię biegać, lubię wspierać WOŚP, zawsze to robię, więc także w tym roku będę biegł dla WOŚP-u.
Zapraszam dwudziestego dziewiątego na godzinę dziesiątą wszystkich chętnych do wspierania WOŚP. Pomaganie jest super, bieganie jest super. Zapraszam.
Biegamy i wspieramy. dwudziestego dziewiątego w niedzielę wszystkich serdecznie zapraszamy. Siema.